Witam serdecznie. W dzisiejszym tutorialu pokażę Ci, w jaki sposób ja korzystam z narzędzi zoom, czyli przybliżania i oddalania, oraz kilka dodatkowych technik, które mogą być przydatne i które mogą przyspieszyć Twoją pracę z programem Photoshop. Zacznijmy od tego, w jaki sposób ja korzystam właśnie z tych narzędzi przybliżania. Według mnie jednym z lepszych sposobów jest skrót klawiaturowy Ctrl+, który umożliwia właśnie przybliżanie, oraz Ctrl-, który umożliwia oddalanie. Prawda? Jest również narzędzie Zoom Tool, czyli możemy wybrać sobie tutaj lupkę w pasku narzędzi lub przycisnąć Z na klawiaturze i wówczas mamy lupkę i przeciągając właśnie myszką możemy przybliżyć się, stworzyć na przykład selekcję zaznaczenia, selekcję taką właśnie przybliżenia i po puszczeniu myszki zostajemy przybliżeni do właśnie tego obszaru. Mając dalej wybrane narzędzie Zoom Tool, wciskamy na klawiaturze Alt i następnie klikając lewy przycisk myszki możemy się oddalać. Dobrze, no te techniki są fajne. Jak widać, ja pracuję tutaj właśnie z zakładkami, ale jeżeli na przykład ktoś ma na przykład pracuje w oknach oddzielnych, możemy również korzystać z Ctrl plus i Ctrl minus, ale jak widać po oddaleniu mamy wokół naszego dokumentu ten szary obszar, który niekoniecznie jest potrzebny. Możemy się go pozbyć, przybliżając i oddalając. Wystarczy, że do kontrola dodamy przycisk Alt, prawda? Ctrl Alt i plus, to on się powiększa oczywiście w przypadku zbliżania on się będzie powiększał do momentu, aż będzie zajmował cały nasz obszar roboczy tutaj właśnie w Photoshopie, a w przypadku oddalania, czyli Ctrl Alt i minus, jak widać nasz dokument zmniejsza się wraz z poziomem zbliżenia naszego zdjęcia. Dobrze, wrzucę sobie z powrotem nasz dokument jako zakładkę. Co dalej? Istnieje jeszcze fajna technika, która jest dostępna od wersji Photoshopa CS4 i wyżej. Przykładowo pracujemy sobie w danym obszarze naszego zdjęcia. Zdjęcie jest dużych rozmiarów, czyli dużej rozdzielczości. No i prawda, mamy wybrany tutaj pędzel, podmalowujemy sobie coś, edytujemy nasze zdjęcie, no i chcielibyśmy się przenieść w inny obszar naszego zdjęcia. Możemy wcisnąć sobie spację tutaj i dostajemy naszą łapkę i dzięki temu możemy się przesunąć w inne miejsce. No ale ciężko było nam odnaleźć właśnie to miejsce, do którego się chcemy przenieść, więc możemy skorzystać z innej techniki. Jak wiadomo, nasza łapka to jest skrót klawiaturowy H, czyli wybieramy H, przyciskamy lewy przycisk myszki, nasze zdjęcie zostaje oddalone do 100%, prawda, i pod naszą łapką jest taki prostokącik, który pokazuje nam obszar, do którego właśnie będziemy zbliżać. Czyli mamy przyciśnięty na klawiaturze H oraz lewy przycisk myszki, przesuwamy nasz prostokącik w dowolne miejsce, które chcemy edytować. Puszczamy lewy przycisk myszki i jak widać zostaje i puszczamy wtedy H i zostajemy przybliżeni do konkretnego miejsca na naszym zdjęciu. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te techniki sprawią, że Twoja praca z programem Photoshop będzie łatwiejsza i szybsza. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym tutorialu.